Stowarzyszenie Odra dla Turystów ma nowego prezesa. Dotychczasowym był Andrzej Pilimon, który obecnie przebywa na okresie wypowiedzenia. Była to wola walnego posiedzenia członków stowarzyszenia, mówi Adam Sobolewski.
Będziemy dawać szansę, już został powołany nowy prezes, pan Łukasz Kozłowski. Jest słubiczaninem, młoda osoba, bardzo ambitna, ma doświadczenie z zakresu finansów. W tej chwili prowadził własną firmę, wykształcenie marketingowe i związane z turystyką, więc jak najbardziej trafione, jeżeli chodzi o działalność stowarzyszenia. W tej chwili pracuje od kilku dni, więc jeszcze się wdraża, ale lada moment mamy otrzymać jego wizję, jeżeli chodzi o postępowanie marketingowe na rok bieżący 2014.
Obecnie stowarzyszenie nadzoruje prace związane z gwarancyjnymi poprawkami statków. Uzupełniane są również kwestie finansowe związane z projektem Odra dla Turystów 2014.
Kwestie finansowe dotyczą bardziej projektu Odra dla Turystów 2014, gdzie kwestie finansowe trzeba trochę podopinać. Szukaliśmy sposobu, w jaki sposób zagospodarować te pieniądze, żeby one tak w cudzysłowie zostały w wodzie. One w wodzie zostaną, sama forma tych pieniędzy zagospodarowania jeszcze jest ustalana, ale na pewno już decyzją wszystkich prezydentów, burmistrzów, wójtów, którzy biorą udział w tych działaniach, jest jednoznaczna decyzja, że te pieniądze zostaną przeznaczone albo na doposażenie statków, albo na formy marketingu, promocji.
Najważniejsze problemy są już rozwiązane. Miesiąc, podczas którego zakupione statki mogły odbyć kilka rejsów, pozwoliły organizatorom szerzej spojrzeć na wszystkie aspekty związane z projektem.
Także tak naprawdę dużo rzeczy nam odeszło takich organizacyjnych. W tej chwili czekamy na nowy plan marketingowy. Program rejsów jest już zaklepany od zeszłego roku, jest dostępny na stronie odra2014.pl bądź niemieckojęzyczna oder2014.de. Tam można zarówno plan rejsów dla Zefira, jak i dla Laguny pobrać i sprawdzić. W tej chwili jest uszczegółowiony, jeżeli chodzi o dni i miasta. W najbliższym czasie, jak tylko powstanie już konkretny plan, będzie to uszczegółowione nawet o godziny rejsów.
Jeżeli pozwoli na to pogoda, to statki rozpoczną rejsy od 1 kwietnia.